Jaki piękny dzień. Koniec tego pięknego, czas przywrócić dawną potęgę. Hej Chiny, czy chcesz zaatakować Mongolię? Jasne. No i zaje fajnie. Hej wypierdku, co? O nie, nie dam się tak pomiatać jak wcześniej, szykuj się na długą wojnę, nic nie zepsuje tego dnia. Znowu ty. Okej, okej, poddaję się. Hej Słowacja, chcesz utworzyć Czechosłowację? Tak chcę. Hej Czechosłowacja, mogę od ciebie kupić trochę terenów, możesz tylko za dużą kwotę. Hej Polska, chcesz zagrać w karty? Jasne, mam cię już dość. Hej Grecja, obaj nie lubimy Macedonii Północnej, więc podbijmy ją razem. Jasne mój przyjacielu. Co robicie? Pijemy herbatkę z Brytanią, mogę z wami też, jasne. To koniec odcinka, dziękuję za oglądanie, jeśli pod tym filmem będzie trzy liki, to spróbuję zrobić part dwa w ten tydzień oraz zasubskrybuj ten kanał, żeby zdobyć drugą subskrypcję.